Rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Witam serdecznie pana redaktora, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Luty zapasem, tak można powiedzieć. Powoli zbliżamy się do rocznicy ostatnich wyborów samorządowych. Pan w tych wyborach starał się o fotel prezydenta Gdyni. Bezskutecznie, to już wszyscy wiemy, ale jak pan ocenia zmiany, które Gdynia przechodzi aktualnie?
No, oceniam je niestety negatywnie. Mówię niestety, bo mimo że w tych wyborach rzeczywiście nie osiągnąłem sukcesu, to życzyłem pani Kosiorek i gdyńskiemu dialogowi jak najlepiej. Natomiast
Raczej w kontrze do Wojciecha Szczurka pan szedł i z krytyką.
znaczy się, wszyscy szliśmy w kontrze do Wojciecha Szczurka, natomiast ja myślę, że najmniej akcentowałem tą kontrę. Mówiłem o potrzebie zmian i to takich zmian, które nadadzą Gdyni nową dynamikę. I to, co jest rozczarowujące i dlaczego wystawiam pani Kosiorek negatywną ocenę, to przede wszystkim niespełnianie kluczowych obietnic. Myśmy wszyscy mówili o gdyńskim długu. Mówiliśmy, że to jest numer jeden problem Gdyni, uporządkowanie gdyńskich finansów. No, pani Kosiorek rządzi razem z KO, z panem Szemiotem, który też był kandydatem na prezydenta. No i co? No i mamy budżet gdyński na rok 2025 z deficytem 144 miliony złotych. No to jest tak jakby naplucie w twarz wyborcom, no bo mówiliśmy wszyscy jednym głosem o tym, że tutaj sytuacja wymaga radykalnej zmiany, a tej zmiany nie ma.
Ale nie spodziewał się pan, że deficytu nie będzie w ogóle.
Spodziewałem się, że będą bardziej radykalne cięcia, no bo sytuacja tego po prostu wymaga. I brakło odwagi, brakło, myślę, wyobraźni i zaciągamy kolejne zobowiązania, a deficyt będzie równoważony przez, no mogę powiedzieć tak przenośnie, wyprzedaż sreber rodowych, bo będziemy jakieś zaskórniaki, które z odsetek Gdynia ma na ten cel dokładali. I gdyńskie zadłużenie per saldo zmniejszy się o około 1,5%. Co to oznacza? Że to oznacza, że w takim tempie, jak pan mnie tutaj zaprosi, panie redaktorze, za 60 lat, to będziemy mogli otworzyć na antenie szampana i wypić zdrowie Gdyni za to, że jest po prostu oddłużona. No w takim tempie Gdynia będzie oddłużona, to ja będę miał 110 lat. Pan pewnie koło setki.
Myślę, że ani pan, ani ja nie dożyjemy. Natomiast chyba też warto zwrócić uwagę na to, że budżety wszystkich samorządów są deficytowe i mamy wiele samorządów, gdzie ten deficyt rośnie.
No, zgadza się, natomiast patrząc na budżet, tak jak mówię, brakło odwagi, brakło wyobraźni, ale to nie tylko kwestia finansów. Mówiliśmy o tym, że w Gdyni bezsprzecznie potrzebne są inwestycje, potrzebne jest przyciąganie nowego biznesu. Mówiliśmy o tym, że miasto się wyludnia właśnie między innymi dlatego, że Gdynianie udają się na emigrację zarobkową do sąsiednich gmin, do innych miast.
No i zadaję pytanie panu redaktorowi i wszystkim słuchaczom, czy widzą jakieś konkretne działania, które miałyby temu zapobiec. To, co się dzieje w Gdyni, to jest takie utrzymywanie pewnego status quo i takie pasywne administrowanie, więc mogę to podsumować takim zdaniem, że musiało się bardzo wiele zmienić, żeby się nic nie zmieniło. No naprawdę ja nie widzę żadnej jakościowej zmiany, a że taką jakościową zmianę można przeprowadzić, pokazuje Donald Trump, który przychodzi z konkretnym programem i od pierwszego dnia, od pierwszej minuty swojej prezydentury.
O Donaldzie Trumpie to jeszcze porozmawiamy za chwilę.
Tak, ale mówię, chciałem pokazać właśnie, że można, tylko trzeba mieć pomysł, trzeba mieć kadry. No przypomnę, że no to jest chyba dla mnie taka najbardziej szokująca konstatacja, że mimo wszystko gdyński dialog szedł, mimo obietnic i tak dalej, nieprzygotowany do tych wyborów, bo było widać i widać cały czas brak kompetentnych kadr, a przypomnę taki, no już taki chyba memiczny moment, kiedy poprzednia pani skarbnik miasta odeszła z tej funkcji, mówiąc, i tutaj cytuję, że nie ma z kim merytorycznie rozmawiać. Krótko mówiąc, że no, rozmawia z jakimiś dyletantami. No więc to jest, no to wszystko powoduje, że no nie mogę wystawić pozytywnej oceny. Czekam na zmiany. No to, co być może okaże się na plus, no to rzeczywiście, że pani Kosiorek zaczęła rządy od pewnego audytu, że kontrolowała pewne inwestycje.
Był też kłopot z koalicją na początku i z zebraniem takiej większości do rządzenia miastem.
No był, no ale teraz no
Ale liczy pan na to, że coś się ruszy jednak? Daje pan jeszcze jakiś czas, kredyt zaufania, czy już jest pan po prostu rozczarowany?
myślę podobnie jak, chyba się nie mylę, Milton Friedman, który mówił o tym, że jak powstaje nowy rząd, czy tutaj nawet taki rząd w skali mikro, to najważniejsze jest pierwsze 100 dni, no bo one pokazują, czy jest zaplecze, jest pomysł, jest odwaga, żeby realizować jakieś zmiany, a w Gdyni tych zmian nie widzę, więc nie widzę powodu, dla którego miałoby się to za rok zmienić. Myślę, że jeśli za rok się spotkamy, będziemy w podobnym tonie rozmawiali o Gdyni.
Trzymając się jeszcze Gdyni na chwilę, chcę pana o buspas na ulicy Janka Wiśniewskiego zapytać. On jest aktualnie na etapie projektowania, ma mieć zmienny kierunek w zależności od pory dnia. O poranku prowadzić w stronę centrum, w popołudniowym szczycie w kierunku przeciwnym. On ma łączyć Plac Konstytucji przy dworcu Gdynia Główna ze skrzyżowaniem przy ulicy Energetyków. No i dalej dojeżdżać do ciągu w stronę estakady Kwiatkowskiego.
Tak.
Jak pan to rozwiązanie ocenia?
Znaczy, oceniam je jako w pewnym sensie dziwaczne. One było, podobne rozwiązanie jest zastosowane między Gdynią a Chwaszczynem. Tam doszło już do kilku czołowych zderzeń, więc to nie jest najlepsze rozwiązanie, ale tutaj myślę, że tutaj problem jest inny. Że właśnie próbuje się dokonywać zmian takich właśnie minimalnych, no trochę tam wiadra z farbą, trochę jakiś buspas jakiś zrobimy, to naprawdę nie wiem, czy o 5% zmieni kwestię kwestię ruchu na tej ulicy. Natomiast myśmy wszyscy mówili,
Ale dla mieszkańców dzielnic północnych to jednak ważna inwestycja.
no właśnie, ale uważam, że naprawdę to będzie zmiana kosmetyczna, a to, co należałoby zrobić i to właśnie, o co mam pretensje do włodarzy miasta, to jest to, że znowu jednym głosem mówiliśmy o tym, że żeby odkorkować dzielnice północne, Pogórze, Obłuże, Oksywie Górne, Dolne, to trzeba po prostu połączyć te dzielnice nitką kolejową. I oczywiście ja nie uważam, że w przeciągu jednego roku da się tą inwestycję przeprowadzić w całości, no ale czy są jakiekolwiek oznaki tego, że ktoś o tym myśli poważnie, że ktoś coś planuje? No też bardzo słabo wygląda komunikacja tego, co robi urząd i ja nie słyszałem, nie widziałem, nie jestem w stanie nic powiedzieć na temat tej inwestycji. Myślę, że to była taka inwestycja, mówię tutaj cały czas o kolei łączącej Gdynię z dzielnicami północnymi, która była fajnie wybrzmiewała w kampanii, a jak przyszło co do czego, do realizacji, no to po prostu nie ma, to malujemy kolejny buspas, który, tak jak mówię, na pewno problemu nie rozwiąże, może go złagodzi w pewnym stopniu, ale to rewolucji nie będzie, więc tutaj właśnie stąd moje rozczarowanie.
Ale rewolucji nie będzie z tego powodu. Zejdźmy na grunt ogólnokrajowy. Nie pogubił się pan w kampanii, którą prowadzi strona Konfederacji, że tak powiem, czy politycy wiązani przez lata z Konfederacją? Bo myślę, że wyborca może mieć jednak trochę kłopot, w co tam gracie.
Myślę, że nie, bo tak jak tutaj gościnnie u pana występowałem kilka miesięcy temu i pytał mnie się pan, kto jest kandydatem Konfederacji. Mówiłem, że jest to Sławomir Mentzen i od tego czasu nic się nie zmieniło. Znaczy oczywiście tutaj pije pan do występów i albo może deklaracji, może tak powiem, Grzegorza Brauna i jego startu w wyborach parlamentarnych, no ale tak jak wszyscy wiedzą i pan redaktor również, to był ruch, który zdecydował, że Grzegorz Braun no już z Konfederacją łączony być nie powinien, jest poza naszą formacją i teraz działa, tak jak wszyscy mówimy, na swoje konto i
Ale to jest postać, która ma jednak swoich sympatyków i pytanie, czy nie osłabi w ten sposób Konfederacji.
znaczy się ma oczywiście, natomiast tak jak widać w sondażach, jego poparcie jest kilkukrotnie niższe niż Sławomira Mentzena. Ono tam oscyluje w granicach 2% z kawałkiem. Natomiast wydaje mi się, że to będzie taki uzysk przez stratę. To znaczy wydaje mi się, że rzeczywiście jakichś takich najbardziej no może radykalnych wyborców stracimy. Natomiast wydaje mi się, że możemy również zyskać ludzi, którzy szukają takiej formacji bez takiego radykalnego skrzydła i myślę, że chociażby elektorat Polski 2050, pana Hołowni, rozczarowani wyborcy Platformy, no to są ludzie, którzy mogą zasilać nasz elektorat, co zresztą widać w liczbach.
Czyli tam chcecie podbierać wyborców, nie po stronie na przykład Prawa i Sprawiedliwości?
Ja myślę, że nawet nie myślimy, od kogo chcemy podbierać. My cały czas konsekwentnie przedstawiamy nasz program. Jeśli zobaczy pan redaktor, co mówił Krzysztof Bosak, co mówił Sławomir Mentzen, nasi liderzy rok temu na temat właściwie dowolnej sprawy. To jest to cały czas, to są te same stałe postulaty. My nie zmieniamy ich, tak jak chociażby kandydat KO pan Trzaskowski, którego się śmiejemy, że niedługo jak w tym radykalizmie daleko pójdzie, to będzie trzeba go zapisać do ONR-u, bo no tak zmienił swoje poglądy i powinien stanąć na czele Marszu Niepodległości przyszłego. Także no, naprawdę myślę, że to, co do Konfederacji przyciąga nowych wyborców, a jest ich coraz więcej, w kolejnych wyborach osiągamy kolejne rekordy, to jest to, że jednak mamy stałość przekonań i te nasze przekonania, które głosimy, no, okazują się prawdziwe, okazują się trafną diagnozą rzeczywistości, bo można powiedzieć, że to, co robi Donald Trump, no to w pewnym mierze, w dużej mierze odzwierciedla właśnie nasze aspiracje.
Już pan chce do tego Trumpa przechodzić i go wywołuje, ale ja jeszcze chwilę zostanę na gruncie polskim. A może to jest tak, że po prostu pewna uwaga społeczna i spektrum właśnie przesuwa się w tę stronę i sztabowcy koalicji, no, mając tego świadomość, też szukają właśnie w tym miejscu, tak, tego, co mogą urwać.
Zdecydowanie, znaczy się,
To jest typowe dla polityki.
myślę, że jest tak, że my stoimy na swoich pozycjach niezmiennie, natomiast rzeczywiście inne partie dryfują z przekazem w naszym kierunku. No, jak ja usłyszałem ostatnio szanownego pana Donalda Tuska, który na forum Unii Europejskiej opowiadał o tym, jak trzeba, że tak powiem, zabić Zielony Ład i się opamiętać, bo ceny energii są najwyższe w Europie, no to ja się po prostu dziwiłem, bo gdybym nie widział człowieka, to bym myślał, że przemawia Sławomir Mentzen. Także no to są takie wolty, które myślę, że każdy widzi. No i no tutaj to też pokazuje wiarygodność formacji, która potrafi mówić jednym przekazem w jednym momencie, a potem, prawda, etapu się zmienia i jest inny przekaz, zupełnie odmienny.
Albo się dostosowuje do pewnych realiów. Jeszcze Grzegorza Brauna na moment się trzymając, no skandaliczne wydarzenie w Parlamencie Europejskim, wyprowadzenie europosła, który zakłócił minutę ciszy.
Tak. Ja powiem tak, ja nawet nie próbuję tego oceniać z tego względu, że tak jak powiedziałem, nasze drogi się rozeszły, natomiast myślę, że to, co tam bardzo wzburzyło, to jest to, że on powiedział O ludobójstwie w Gazie i ja nie mam zamiaru być politycznie poprawny.
Jak pan to ocenia?
Uważam, że tam dochodzi do, obiektywnie, to, nie, to jest kwestia ocenna, tylko
Ale to był moment, kiedy to był dobry moment na to, żeby o tym mówić? Kiedy była minuta ciszy w...
właśnie nie uważam, że był to najlepszy moment, ale pewnie był to najlepszy moment dla Grzegorza Brauna, żeby wszystkie,
Minuta ciszy za ofiary Holokaustu, to też podkreślmy.
więc mówię, pewnie wybrał ten moment, żeby właśnie wszystkie oczy wszystkich kamer i wszystkich ludzi się na niego skierowały. Natomiast mówię, Grzegorz Braun, podkreślam, od już kilkunastu dni jest poza Konfederacją i nie czuje się być w obowiązku jego adwokatem, działa na swój rachunek. Ten rachunek nazywa się Konfederacja Korony Polskiej, a my jesteśmy Konfederacją po prostu.
Ale przez lata, chyba tak można powiedzieć, nie brakowało kontrowersji i był cały czas w Konfederacji Grzegorz Braun, ale tutaj już ten temat zostawmy, bo kilka minut tam zostało i chcę o Donaldzie Trumpie, którego pan już wywoływał dwukrotnie, porozmawiać. To dobrze rokuje dla spraw geopolitycznych, to będzie pozytywny impuls dla USA i dla świata. Tak pan powiedział 2 miesiące temu mniej więcej.
No i może pan powiedzieć, no proszę, pan Olczyk jest prorokiem. No i rzeczywiście, no, spełniło się to, co mówiłem. Donald Trump jest, no, jest liderem światowych zmian. No, w pierwszych decyzjach zaorał Zielony Ład, postawił stop tamy genderyzmowi. No, oczywiście zajął się obietnicami, o których mówił, czyli uszczelnił granice, zaczynają się deportacje imigrantów, więc tutaj kwestie bezpieczeństwa. Mówił o tym, że żadna planeta nie płonie, tylko dalej kopiemy.
Ale mówił także o tym, że Grenlandia powinna należeć do Stanów Zjednoczonych, że kanał panamski powinien zostać przejęty, że terytorium Kanady powinno stać się tak w zasadzie kolejnym stanem.
No,
To dobrze rokuje dla spraw geopolitycznych?
znaczy się to trzeba rozgraniczyć tą warstwę werbalną i warstwę przekazu i rozumieć, co pod tym przekazem idzie. No, jeśli chodzi o kanał panamski, to było tak, że rzeczywiście Amerykanie w pewnym sensie podarowali ten kanał Panamczykom, a teraz jak pan spojrzy na kanał panamski, to on jest wokół, porty są chińskie. I to jest po prostu walka, element walki światowej między Stanami Zjednoczonymi i Chinami. No, sprawa chociażby ujawnienia kodów do sztucznej inteligencji DeepSeeka w dniu zaprzysiężenia Donalda Trumpa. To jest tak właśnie odpowiedź chińska na działania prezydenta Trumpa.
I zagranie na nosie wszystkim amerykańskim gigantom.
No zagranie tak, bo rzeczywiście AI, sztuczna inteligencja to przyszłość amerykańskiej gospodarki, a teraz okazuje się, że ktoś za darmo, albo żeby nie powiedzieć za friko, rozdaje kod wszędzie, no to to jest uderzenie oczywiście w jądra amerykańskiej gospodarki i element walki między tymi krajami.
A może nie rozdaje z Afriko wszędzie, tylko go po prostu upublicznia i daje to społeczeństwu.
No ale mówię, to trzeba odpowiednio...
Żeby to społeczeństwo miało, a nie korporacje w swoich rękach.
Nie, myślę, że tutaj nie ma dobrych wujków w polityce, liczą się interesy i tym interesem to jest po prostu walka o hegemonię na świecie.
Jest taki mem, przepraszam, chcę pana na koniec jeszcze o jedną rzecz zapytać. Kanada nie na sprzedaż, Panama, kanał panamski nie na sprzedaż, Grenlandia nie na sprzedaż, Ameryka właśnie kupiona przez Elona Muska. Jak pan ocenia wejście Elona Muska do polityki?
Znaczy Elon Musk zawsze przy prezydentach Stanów Zjednoczonych kręciły się osoby bardzo zamożne, tylko one nigdy nie były w światłach Jupiterów, tak jak to teraz jest. Ale to
Bardzo zamożny, ale nie zawsze najbogatszy człowiek na świecie, posiadający i ogromne zasoby cyfrowe i sieć satelit na przykład.
zgadzam się, ale podam jeden przykład, który właśnie pokazuje pewną niezależność. No wiadomo, że Elon Musk jest łączony z Teslą, no jest jej właścicielem, a jedną z decyzji Donalda Trumpa było, no, mówiąc bardzo kolokwialnie, zaoranie samochodów elektrycznych w Ameryce, koniec dotacji, dotowania tego segmentu rynku. No więc można powiedzieć, że Donald Trump no, podjął decyzję, która idzie dokładnie wbrew interesom Elona Muska. A taki Elon Musk jest, myślę, taką ożywczą postacią. No i przekaz, który idzie ze Stanów Zjednoczonych, jest powielany w Europie. Tak jak mówię, jak proszę spojrzeć na przykład na Niemcy, jak Niemcy zmieniły piosenkę i mądrość etapu. W tej chwili w Niemczech mówi się o właściwie skończeniu strefy Schengen, mówi się o powrocie do atomu, do kopalni, mówi się o zaoraniu Zielonego Ładu.
A jak pan ocenia to, co Musk mówi o niemieckich partiach chociażby, trochę jednak ingerując w niemiecką wewnętrzną politykę?
No ingeruje, ale ja, proszę pana, takie ingerencje widzimy na całym świecie.
Powinien to robić?
No rzeczywiście wygląda na to, że nowa układanka w Niemczech, przypominam, że przecież wczesne wybory w Niemczech będą 23 lutego. Kanclerzem prawdopodobnie zostanie pan Merz ani z CDU, albo pani Weidel z ADF-u. No i
AfD.
z AfD, przepraszam, z AfD, tak. I krótko mówiąc, no nastąpi na pewno duża zmiana i ta zmiana będzie potem rezonowała w całej Europie i mam nadzieję również w Polsce, bo akurat
I to dla spraw geopolitycznych dobrze?
to bardzo dobrze, bo wracamy do normalności. No, szaleństwo, zielone szaleństwo, które nazywamy Zielonym Ładem i te wszystkie pochodne ETS-y i tak dalej, no to zaorało niejedną firmę, sprawia, że europejska gospodarka jest mniej konkurencyjna. Wszyscy płacimy za ideologiczne szaleństwo, jak mówi Sławomir Mentzen, zielonych wariatów.
I tutaj się zatrzymamy, a za kilka miesięcy się znowu spotkamy i zobaczymy, jak się nam te zestarzały te słowa i w którą stronę geopolityka pójdzie.
I to się kończy.
Bardzo dziękuję za spotkanie.
Serdecznie dziękuję panu redaktorowi i serdecznie dziękuję wszystkim radiosłuchaczom.
Gość Radia Gdańsk.